Witajcie serdecznie. Dziś porozmawiamy o butach do wrotkarstwa szybkiego, czyli do jazdy szybkiej na rolkach. Przed Państwem but marki Simmons Rana Racing. Jest to marka stworzona przez Amerykanina Davida Simmonsa, który zajmuje się włóknami węglowymi od bardzo długiego czasu. Jego żona Jennifer jest, była zawodniczką jazdy szybkiej, więc jak to w idealnym związku połączyli idealną swoją wiedzę i David no, stworzył jednego z najlepszych butów wrotkarskich na świecie. Marka ma kilka modeli. Tutaj przedstawię Państwu model Dash, podstawowy model tej marki, aktualnie sprzedawany. Jest to najtańszy model na rynku. Buty do jazdy szybkiej, nie tylko tej marki, ale w większości są wykonane z włókien węglowych, włókien szklanych, czy czasami się zdarza, że też jest to włókno z bazaltem. Tutaj w tym przypadku jest to włókno szklane i węglowe. Ten but jest troszeczkę cięższy niż standardowy z włókien węglowych, ale to z włókien szklanych, ale też to ma wpływ ilość czasami żywicy, którą się pokrywa po prostu to, to włókno. Te buty są bardzo sztywne. Sztywność jest tych butów bardzo wysoka. Niektórzy, który, osoby, które wchodzą w ten sport, tak, myślą, że ten but jest miękki jak Adidas. Nie, słuchajcie, to jest bardzo sztywne. Tutaj nie idzie generalnie tego zgnieść. To musimy, w rękach to jest bardzo trudne, no w nogach będzie pewno łatwiejsze, bo noga jest silniejsza, ale właśnie o to chodzi, żeby transfer naszej siły, tak, odpychania się przechodził bezpośrednio przez buta, przez szynę na koła, żebyśmy mogli jechać szybko, żebyśmy dokładnie się odpychali, żebyśmy mieli prawidłową technikę jazdy dokładną, bo przez to po prostu pojedziemy szybciej. Dlatego tak ważne w butach jest, żeby one były po prostu o wystarczającej sztywności. I te buty właśnie takie są. Te buty do jazdy szybkiej, już nie chodzi nawet o tą markę, tylko o większość, która jest na, na rynku, jest sztywna.
Co wyróżnia tego buta? Jest to model Dash. On troszeczkę zamyka staw skokowy w górnej części, dając więcej stabilności, nawet pomimo tej wysokiej sztywności buta, więc mamy większą stabilność prowadzenia całych rolek, jak one są skompletowane. Ma rozmiary produkowane co cztery milimetry. Jest to wybitne osiągnięcie, ponieważ wystarczy prześledzić marki na rynku, które mają dostępne takie buty na, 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 na półce, gdzie są bardzo szerokie rozbieżności, nawet siedem czy dziesięć milimetrów co każdy rozmiar. Simmons robi to co cztery milimetry, jest tym bardzo dokładny. Oczywistą sprawą jest to, że budowy stóp są różne, więc jeżeli na przykład ktoś ma bardzo szeroką stopę, tak, no to może się okazać, że w takiego buta nie wejdzie. Choć w tym przypadku, jeżeli chodzi o tego producenta Davida Simmonsa, to jest sytuacja taka, że w zależności od modeli one są troszeczkę szersze, na przykład w części dziobowej, a niektóre węższe. Model generalnie marka jest aktualnie Simmons Rana Racing, ponieważ pan Rahul Rana jest inwestorem dla Davida Simmonsa. David Simmons jest po prostu myślą techniczną, tak? A Rahul Rana jest inwestorem, w związku z tym to też jest takie połączenie po prostu, żeby tą markę rozprzestrzenić na, na rynki światowe, tak? Więc to też tak, tak działa, dlatego w ostatnimi czasy się właśnie pojawiła nazwa obok Simmonsa, również nazwisko Rana. Tego buta poza tą, tymi rozmiarami co cztery milimetry wyróżniają sloty. Sloty są potęgą w tej marce, ponieważ są niedoścignione praktycznie przez inne marki. Oczywiście można znaleźć w, w markach również amerykańskim jak Pinnacle czy szwajcarskim X-Techu takie, takie właśnie podobne sloty, ale umówmy się, że Simmons no, tutaj zrobił to po prostu szeroko, po dwanaście otworów z przodu i z tyłu. Yy, umożliwia to wiele szyn. Tutaj nie, nie chodzi o to, że szyny są, zamocowania wielu szyn. Tutaj nie chodzi o to, że mamy te otwory o różnych zakresach montażu, tylko chodzi o to, co powiem w kolejnym odcinku, że szyny do jazdy szybkiej mają przesunięte otwory montażowe w stosunku do podpór kół.
I to jest bardzo ważna informacja dla osób wybierających buty do jazdy szybkiej, do wrotkarstwa szybkiego, ponieważ jeżeli popełni się błąd z szyną, która będzie mieć te punkty montażowe zbyt mocno przesunięte do przodu względem podpór kół, a na bucie nie będzie możliwości slotowej regulacji przód-tył, to może się okazać, że szyna jest zbyt cofnięta w stosunku do buta zamocowana, co w konsekwencji spowoduje bardzo ograniczone osiągi, wręcz niemożliwość uzyskania normalnych prędkości, jakich by się uzyskało przy prawidłowym ustawieniu szyny. To będzie oddzielny temat, o którym powiem, ale właśnie tutaj zaznaczam to w przy tych slotach, że tutaj nie ma aż takiego wysokiego ryzyka, ponieważ skrajne punkty są przesunięte praktycznie o ponad troszeczkę centymetr. Więc centymetr mamy jeszcze możliwości na tych przesunięciach szyn montażowych w stosunku od danego producenta i korekcji w stosunku przy takim montażu przy bucie. Więc wybierając takiego buta, jeżeli leży na nodze, to mamy szerokie możliwości założenia szyny i jej tutaj dobrej regulacji. Już nie mówiąc o nie tylko regulacji tej wzdłużnej, przód-tył, ale również w regulacji poprzedniej. To jest ogrom tutaj, jak, jak szeroko jest to, jest to tego. Tu mamy no ponad dwa centymetry praktycznie z kraju, plus pamiętać należy, że otwory w szynie również mają szeroki zakres, tam przynajmniej jest centymetr półtora, no to możemy naprawdę tą szynę regulować na, na, na boki pod swoją postawę, pod swoje umiejętności, co, co potrzebujemy i ta korekcja tak naprawdę też jest obowiązkowa po zakupie takiego buta, mając szynę, to się po prostu robi. Są do tego specjalne ćwiczenia, na których można szybko po prostu ocenić, jak ta szyna ma być ustawiona. To te, też jest istotna rzecz. Więc mając taki zakres tutaj punktów montażowych, możemy naprawdę nie, nie wtopić z szyną i ustawić po prostu ją idealnie pod siebie, tak jak powinno być. W zestawie są cztery śruby mocujące do szyny. To jest kolejna informacja dosyć istotna. Pamiętajcie, buty zawsze powinny być w komplecie z oryginalnymi śrubami. I zasadniczo one się też zużywają, jak tam przekręcamy tą, tą szynę, czasami się może zdarzyć, że po prostu puści nam otwór w tej, w tej śrubie i jest jego wymiana, to musimy pamiętać, żeby używać takiej samej śruby. Dokładnie o takim samym skoku gwintu i najlepiej o takiej samej długości.
O ile ze skokiem gwintu raczej nie ma problemów, bo po prostu wszystko jest w miarę znormalizowane, o tyle długość tej śruby z gwintem może nam po prostu nawet popsuć buta, co się zdarzało. Znam takie historie, że zostały źle dobrane, bo ktoś powiedział, że ma markę butów X i potrzebuje śruby tejże też marki X, a okazało się, że ta marka X ma śruby po prostu krótsze, średnie i dłuższe. I zostały sprzedane zbyt długie. Osoba, myśląc, że jest ta sama długość, po prostu wkręcała, żeby przytrzymać. Szyna jeszcze była luźna, no i niestety przebiło po prostu przez buta, rozrywając też powłokę wewnętrzną od karbonu, która jest nad, nad slotami, no i generalnie but trochę został po prostu zniszczony. A mógł być też uszkodzony jeszcze gwint, co by było gorsze, więc jakby był but jeszcze z dwoma mocowaniami na gwincie, tylko i wyłącznie jeden przód tył, no to spowodowało to, że but praktycznie byłby do wyrzucenia lub wymiana po prostu tego całego tutaj slota mocowania, tak? Więc y, pamiętajcie, żeby z butami, które przychodzą śruby, je od razu pomierzyć, zrobić zdjęcie, jaki to był produkt i mieć w zapasie, zapamiętać to, żeby używać po prostu tych samych śrub. Oczywiście może się zdarzyć, że zmieniamy szynę, która ma grubszą ściankę montażową do danego, no to wtedy różnicę zrobić po prostu, jaka jest jeszcze potrzebna do, do szyny, bo jest na przykład z grubszą ścianką. Takie szyny ma na przykład no, Kadomotus, nie? W stosunku do innych szyn, że mogą mieć po prostu y, cieńsza, nie? Jeżeli jest to szyna po prostu tańsza, to może być dwa trzy milimetry, więc wtedy te dwa trzy milimetry potrzebujemy, więc też to należy zwrócić y, uwagę. Więc prozaiczna tak naprawdę rzecz, no śruby do mocowania szyny, najtańsze z tego całego zestawu, tańsze niż sznurówki, a mogą popsuć nam całego buta, który jest no, warty dużo, dużo więcej. Kolejna sprawa, sznurowadła. Są dwie praktycznie takie szkoły. Niektórzy lubią sznurowadła pracujące, tak, które są elastyczne i pracują nam, ponieważ no, but im tak siedzi dopasowany do, do nogi, gdzie, gdzie ta sznurówka po prostu ten. No i tutaj akurat w Simmons Rana Racing są te elastyczne, ale też są osoby, które kupują woskowane, ponieważ je można lepiej zaciągnąć, żeby po prostu lepiej trzymał ten, ten but. Jak też mają mniej siły w rękach, no to też będzie duże ułatwienie zaciągnięcia takiej sznurówki i założenia takiego buta na nogę. W większości takich butów też nie ma problemu, jeżeli chodzi o klamry, ponieważ klamra jest do takiego buta przykręcana. Jak jest dobrej jakości karbon i by coś się nawet wydarzyło z gwintem w tym bucie, no to też nie ma problemu, można go przewiercić w, w innym miejscu, nagwintować i generalnie taką klamerkę znowu przykręcić, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Sam też miałem takie, takie sytuacje, gdzie, gdzie się po prostu wy, wy, wyrobiło, bo było zbyt luźne, no i w końcu na małej gwincie, kiedy była ta klamerka przykręcona, wyrwało, no i by trzeba było na nowo po prostu gdzieś tam rozwiercić, no ale to się zrobiło i po prostu dalej można było użytkować buta. Tak samo jeżeli chodzi o ten pasek. Pasek jest wyciągany, go można bez problemu wyciągnąć tutaj i, i go wymienić. Co ciekawe jeszcze, slot trzymający ten pasek też jest do wymiany, to jest przyszycie, przyszyte tutaj na tym mankiecie, więc to też gdyby się zużyło, to też tak naprawdę można to wymienić. I też miałem ostatnio taką sytuację, nie, akurat w innej marce, też mój z, z, znajomy z Wrocławia, pozdrawiam, miał problem z tym butem, ale zasadniczo to kosztowało grosze i uratował sobie buta. No tak się zdarza, czasami są upadki czy zmęczenie materiałów, no jak ktoś też tego butu, kupuje takiego buta, to naprawdę są osoby, które go używają wie, wiele lat, bo im po prostu siedzi na tej nodze bardzo dobrze, bo dobrali go bardzo dobrze. I to jest kolejna rzecz, o której już wspomniałem na początku filmu, ale powtórzę, że zasadniczo takie buty trzeba mierzyć. Takich butów nie kupuje się przez internet i się mierzy w domu. Jest to generalnie loteria. Albo będzie leżeć, albo nie. Najlepiej umówić się na wizytę do, do sklepu, przymierzyć różnych producentów kilku, zachować zimną głowę i zobaczyć, nie patrzeć na jak ten but, jakie jest marki, jak wygląda, nie pytać, czy jest ten dobry, czy taki, czy zły, tylko po prostu założyć go na nogę i zobaczyć, czy on dobrze nam siedzi, czy stopa jest objęta przez całego buta, czy nie ma luzów przede wszystkim, czy nie uciska nas gdzieś punktowo. Jeżeli punktowo uciska, to pamiętajmy, że można to jeszcze odbarczyć, czyli zwolnić ten, ten punkt, który nas boli, więc też nie ma najmniejszego z tym, z tym problemu. Jeżeli noga jest luźna w bucie, zmieniamy na inny, wybieramy po prostu inny. To jest, to jest tutaj kolejna rzecz, którą należy o niej pamiętać. Buty zawiązujemy. Też nigdy nie mierzymy tak, że po prostu wkładamy nogę na rozwiązane. No to jest bez sensu. No nie jeździmy na rozwiązanych butach, więc generalnie też warto go dobrze zawiązać, więc to też trwa. No jak będziemy mierzyć tych kilka butów, no to to troszeczkę czasu potrwa, tak? I też najlepiej pod okiem fachowca, jeżeli ktoś wchodzi w ten sport, sport jest świetny, bo naprawdę można szybko pojechać, trenować, no to jest tak naprawdę jakaś część historii życia, tak, no bo trenujemy, trenujemy, wyniki nam przychodzą mozolnie, wystrzeliwują w pewnym momencie, staramy się to utrzymać, więc to jest proces, tak, to nie jest tak, że my założymy tego buta i nagle będziemy mistrzami świata, tak, to będziemy na nim po prostu trenować, będzie krew, pot i łzy, tak to po prostu w takich butach działa, no ale finalnie jest przyje-, przy-, przyjemność, endorfiny, adrenalina, jest, jest prędkość, ta ruchu, ta, ta płynność, do której dążymy do techniki, jest to w jeździe szybkiej po prostu fenomenalne. Polecam. Yy, i, i tak. Yy, słuchajcie, no, co jeszcze mogę dodać o tym bucie? No na rynku, no nie ukrywam, no jestem, mam dystrybucję tego buta na, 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 na rynku, ale to też wynika z, z historii wie-, wieloletniej, w której tam no, się też ścigałem. Według mnie ten produkt, jak wstępnie kiedyś patrzałem, był naprawdę świetnie zrobiony i dodam, jest wiele historii, ale były sytuacje takie, że ktoś zakupił buta tej marki, jeździł, rozjeździł, wyjeździł tego buta, zakupił innej marki i co? I wrócił z powrotem do Simmonsa. Naprawdę, to, to, to nie są reklamy, tylko chodzi o to tutaj, że po prostu ten but tak im dobrze trzymał nogę i tak był stricte dopasowany indywidualnie do tej osoby, że każdy inny wydawał się po prostu kapciem, tak? Więc tutaj to też jest taka może, może reklama tego, tego produktu, ale jeżeli on leży, no to jest naprawdę warty swojej uwagi. Co więcej, nawet były sytuacje, gdzie w wysokiej klasy te, te, te buty, znaczy najsztywniejsze, może nie wysokiej klasy, bo to jest i tak półka bardzo, bardzo wysoko, ale modele bardzo sztywne, które nie mają tutaj takiej, powiedzmy, tej <laughs> wyściółki, jeżeli o wyściółce mówić, i one są naprawdę sztywne, to sorry kadra, ale niektórzy kadrowicze wymiękali. Naprawdę. Yy, założyli tego buta i powiedzieli, że to jest tak sztywne, że, że to jest jakaś abstrakcja, nie? I niektóre osoby po prostu aż nie mogły wytrzymać w, w, w tym bucie, a mówimy o kadrowiczach, tak? O reprezentantach naszego kraju, tak? Więc osób, które wiedzą doskonale, jak to wygląda, że sztywne ma po prostu być takie i, i koniec. I też były takie sytuacje, że, że, że na tych najwyższych modelach siedem nine czy, czy A C dziesięć z wyściółką tą utwardzoną, no to po prostu to, to, to była, kolokwialnie mówiąc, przepraszam za wyrażenie, sieka, tak, że, że tam no, się, się działo, nie? Ale no, są, są te modele właśnie tutaj te, te wyściełane, więc wiele osób do nich akurat ma takie stopy, że to leży i jest, i jest idealnie.
Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o wstęp do tych butów. Porozmawiam jeszcze o szynach, bo widzicie, te odcinki długo trwają. To generalnie opisanie jakiegoś produktu zajmuje czas, a potem się jeszcze okazuje, że nie wszystko się powiedziało. Właśnie, termoformowanie, no widzicie, dobra, to jeszcze ten temat, bo jeszcze się mówi, no dobra, no to nie leży, no to sobie wyformuję. No nie, słuchajcie, tak to nie działa. To, że włożymy tego całego buta do, do pieca, to, to po co? No my chcemy zasmakować tego całego buta, żeby on nagle się zmienił do naszej stopy, do naszej budowy anatomicznej. No jak to się dzieje? To nie są czaromary, że on wygrzany wejdzie nam na nogę i on wypełni te wszystkie luki na naszej stopie. Nie, słuchajcie, to tak się nie dzieje. Dlatego przymierzamy po prostu te buty, żeby te wszystkie luki, żeby ten but był dobrze objęty na naszej stopie, a jeżeli się zdarzają problemy jakieś punktowe, to te punktowe bez problemu sobie z nimi damy radę. Podgrzejemy sobie jedną część, na przykład kość łódkowatą, tak, i to po prostu wysuniemy na, na, na ten tak, że nie będzie dotykać, tak, czy powiększenie tam lekko palców, czy, czy gdzieś rozszerzenie te, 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 tego buta, ale mówię punktowo, tak, to, to nie jest jakiś tam problem, ale całego buta, no tak się nie robi, całe to można ciasto wrzucić po prostu do, na, na, do piekarnika i się delektować nim partiami, tak, a buty mają nam leżeć jak najbliżej stu procent, tak, to więc tutaj sto procent musi być, żebyśmy się cieszyli z jazdy. Są jeszcze buty tak zwane customowe, czyli robi się odlew z stopy, negatyw, tak, i potem się na podstawie tego robi buta, ale powiem szczerze, że jest kilka osób na świecie, są to specjaliści, ale tak jak patrzę, to po prostu tak zależy od dnia, bo też widziałem przypadki, gdzie osobom no po prostu te, te customy zostały zrobione źle i jak ta osoba przymierzała półkowy but, to się okazało, że ten półkowy but leży lepiej dopasowany do stopy niż ten zrobiony custom. Tak się dzieje. Może ta stopa się zmieniła w międzyczasie, ponieważ na customy trzeba czekać. To nie jest tak, że my zrobimy odlew, sobie czekamy w, u, u producenta, u danej osoby, bootmakera, który robi tego buta i nagle po oczekiwaniu godziny dwa, pach, mamy tego buta, zakładamy i jest. Nie, to tak nie działa. On robi tam kopię tej stopy, potem robi negatyw na podstawie negatywa i to się rozkłada w czasie. Niekiedy się czeka dwa miesiące, niekiedy pół roku, niekiedy dłużej i, i potem to przyjeżdża, a przez ten czas może się stopa też y, zmienić. Więc to też miejmy, słuchajcie, na, y, uwadze. No, mam nadzieję, że objaśniłem Wam temat butów do, do jazdy szybkiej na, na, na rolkach, jak to tutaj wstępnie wygląda. Jak będę mieć kolejny odcinek o, o szynach, no to tutaj dopowiem więcej i pokażę Wam właśnie te różnice przestawień, nie? Że, że jakie to jest to tutaj istotne i jak to jest ważne, ponieważ można tracić kilometry po prostu na, na, na godzinę, jeżeli ta szyna jest źle ustawiona. I tym miłym akcentem wybierajmy buty mądrze, wybierajmy buty skutecznie, żeby nam leżały, żeby nam służyły wiele lat i za każdym razem robili życiówki. Tego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego odcinka. Cześć.